O zakupie motocykla żużlowego myślałem już od dłuższego czasu. Nie byłem do końca przekonany, czy to ma być taki motor użytkowy, który mógłbym odpalić sobie co jakiś czas, czy taki typowo na wystawę. A tu nadarzyła się taka okazja i myślę, że to, że to dobra decyzja. Zainteresowanie żużlem zaczęło się już od młodego chłopaka. Jako że mieszkam blisko stadionu, zawsze ten dźwięk mi towarzyszył i, i normalną rzeczą było dla mnie pójść na stadion, pooglądać zawody. I tak ta, ta miłość trwa do dzisiaj. Z pamiątek żużlowych mam różne koszulki, bluzy, różne takie małe figurki motocykli. Nic takiego tych rozmiarów, więc to jest pie-, pierwszy motocykl i może, może nie ostatni. Tak, pomoc WOŚP była ważna. Co roku wspierałem tą akcję. Czasami zdarzało się nawet jedną bluzę właśnie żużlową mam też z aukcji WOŚP sprzed kilku lat. To jest su-, super akcja i myślę, że na pewno będę to śledził również w przyszłości. Mój ulubiony żużlowiec, pewnie jak wielu Polaków w tym momencie, to Bartek Zmarzlik. I wierzę, że jeszcze wiele medali zdobędzie dla Polski. Dziękuję firmie G L S za przekazanie tego motocykla na aukcję WOŚP, dzięki której mógł on trafić w moje ręce.